Dzień dobry, nazywam się Sylwia Leszka i bardzo się cieszę, że powstał taki program jak Rozmowy o, dzięki któremu mogę poznać wyjątkowych ludzi, inspirujące mnie osobowości, wśród których znajdują się członkinie KGW, czyli Kół Gospodyń Wiejskich. Panie zaprosiły mnie dzisiaj do siebie, a ja zapraszam Państwa. Pani Elżbieto, cieszę się, że mogę z Panią porozmawiać. Przede wszystkim myślę, że powinnyśmy wyjaśnić naszym widzom, czym się Pani zajmuje, jaką pełni Pani funkcję w KGW.
Ja jestem przewodniczącą Gminnego Związku Kół Gospodyń Wiejskich, a również jestem przewodniczącą Koła Gospodyń Wiejskich w swojej miejscowości w Kolinczu.
W Kolinczu. Pani Elżbieto, chciałabym zagrać z Panią w grę. Otóż pozwoliłam sobie zrobić sondę wśród moich obserwatorów w mediach społecznościowych i zapytałam ich, z czym kojarzą im się koła gospodyń wiejskich. Chciałabym wymienić niektóre z tych odpowiedzi, a wszystkie są do siebie bardzo podobne. Pani powie tak, jeśli są zgodne z prawdą, lub nie, jeśli będą to hasła, które nie mają nic kompletnie wspólnego z KGW. Dobrze?
Dobrze.
A zatem z jedzeniem.
Postaram się. Tak.
Z dobrym jedzeniem.
Tak.
Z przepysznymi ciastami.
Tak.
Niech mi Pani wierzy, że wszystkie odpowiedzi oscylowały wokół tego. I to jest niesamowite, że ludziom KGW kojarzą się tylko z jedzeniem, ze smacznym jedzeniem, co prawda, ale jednak z jedzeniem. Dlatego będę szczęśliwa, jeśli opowie Pani, czym zajmują się niezwykłe kobiety, które postanowiły wstąpić w szeregi tej inicjatywy.
Trudne pytanie, bo trudno by mi było <laughs> powiedzieć chyba o tego, czego nie robią właściwie kobiety z kół gospodyń. Czyli zajmują się jeszcze takim rękodziełem, czyli różnymi takimi pracami, a tak przede wszystkim to są takimi koordynatorkami życia kulturalnego na wsi. Wszelkie jakieś uroczystości, czyli dni babci, dziadka, jakiś Dzień Dziecka, Dni Seniora, wszelkie czy święta, czy świąteczne różne okazje to są organizowane przez członkinie koła gospodyń. Tam, gdzie nie ma kół gospodyń, tam wieś się nie integruje i nie organizuje.
Czyli jesteście Panie takimi dowodzącymi w lokalnym środowisku, tam gdzie występujecie oczywiście.
Tak myślę i tak chyba to jest.
A czy są wśród pań panowie?
W moim kole nie ma, ale w innych kołach, które są zrzeszone w gminnym związku, są.
Czyli są mile widziani.
Są mile widziani.
Wiem też, że macie panie plany na najbliższą przyszłość, mianowicie macie panie pojawić się w Gdańsku. Opowiedziałaby pani co nieco, uchyliła rąbka tajemnicy?
To ma być taki festiwal smaków, festiwal smaków regionalnych. No i na tą wystawę właśnie tych naszych regionalnych potraw wybieramy się. Próbujemy teraz ustalić menu, jakie będzie i wybrać dwa koła, które pojadą nas tam reprezentować. No bo oczywiście nie ma tyle miejsca, żeby się wszystkie koła mogły zaprezentować, ale reprezentujące naszą gminę będą i się pojawią tam.
Jest to duże wyróżnienie.
Tak, oczywiście.
Także gratuluję, gratuluję.
Mhm.
Cieszę się bardzo.
Dziękuję.
Ale mamy tutaj również inne panie, pięknie przyozdobione i myślę, że mają wiele ciekawych rzeczy do powiedzenia.
Ja nazywam się Hania Wiśniewska i jestem z Koła Gospodyń Wiejskich w Janowie. Właśnie znajdujemy się w naszej świetlicy w Janowie i jestem od początku założenia, a raczej reaktywacji naszego koła, czyli od 2007 roku.
Ja niedawno się dowiedziałam, że jest coś takiego jak konkursy pomiędzy kołami.
To znaczy, ja bym tego tak nie nazwała, bo my w naszej gminie tych kół jest dużo, my się między kołami bardzo lubimy, często robimy wspólne integracje, ale były okresy, kiedy na przykład organizowała gmina czy powiat turnieje. No to są czasy sprzed pandemii, kiedy to było takie bardzo aktywne. Trochę pandemia nas uśpiła, teraz to wygląda zupełnie inaczej, ale ja bym tego nawet tak nie nazwała konkursy, to jest po prostu przyciągnięcie większej ilości ludzi, bo na tych turniejach przychodziło bardzo dużo widzów i po prostu pokazywanie tego, że my na tej wsi jesteśmy widoczne, że my tam coś robimy, że jesteśmy znane, że jak ktoś usłyszy KGW, to nie kojarzy tego z niczym innym, tylko z kobietami ze wsi. Mając okazję, muszę się pochwalić, że nasze koło swego czasu też zajęło drugie miejsce w turnieju wojewódzkim. I cieszę się, że Stawaliśmy po prostu twarzą w twarz z Kaszubami, bo zawsze rywalkami były Kaszubki i wcale nie byłyśmy od nich gorsze.
Sądzi Pani, że kobiety się jednoczą?
Myślę, że na pewno tak. My to bardzo czujemy. My się jednoczymy na wielu płaszczyznach, bo te nowoczesne koła, które teraz działają, które przeszły tą ewolucję i teraz możemy powiedzieć, że my po części nawet zamieniłyśmy chochle na klawiatury, bo koła to nie są tylko takie panie gdzieś tam, które nie mają o wielu rzeczach tych nowoczesnych pojęcia. To są panie, które się medialnie udzielają. Jak ktoś bardziej pozna koło, to nie patrzy na nas przez pryzmat stroju kolorowego czy wianka na głowie. Teraz to są po prostu inne kobiety niż były 50 lat temu.
Ja tym razem pozwolę sobie dołączyć do pań.
Witamy.
Pięknie panie wyglądają. Widzę, że jest pani Bożena z koła gospodyń w Rokocinie i pani.
Nazywam się Teresa Liszewskiej, jestem kociewianką. Do koła należę gdzieś około 8-10 lat, a może i trochę dłużej, ale to było z przerwami, ponieważ przebywałam na zachodzie i pracowałam. Działam aktywnie pod tym względem, jeżeli są prace jakieś do wykonania w sensie artystycznym, to się tym zajmuję i chętnie chodzę na spotkania, które się u nas odbywają co czwartek. Wyjeżdżamy z dziewczynami na różne spotkania, na wycieczki coroczne. I jest nas dosyć spora grupa, bo w naszej grupie jest około 20 pań, które regularnie przychodzą na nasze spotkania. W tej chwili zaciągnąć młodych do koła jest nam bardzo trudno. To są osoby, które są u nas starsze. Najstarsza ma 74 lata, a najmłodsza 50 lat.
A moja przygoda już w kole trwa 11 lat, tak 11, ponad 6 lat jestem przewodniczącą właśnie w moim kole. I powiem tak, co mi dało? Dało mi dużo, bo koleżanki, znajomych, smutki, radości, czasami są kłótnie w kole, to nie zawsze tak ładnie, słodko, pięknie, bo czasami zdarzają się i zgrzyty, które musimy wyjaśniać oczywiście. W ubiegłym roku doszło do nas 6 nowych osób, z czego się cieszę, bo to jest taka siła i nowa krew, nowe pomysły, także to jest fajne. Możemy też się poszczycić tym, że moje koło właśnie wygrało turniej wojewódzki w 2018 roku. Zapraszamy też, zachęcamy nowe uczestniczki, panie, bo to, że doszły do nas, to nie oznacza, że już nie mogą. W każdej chwili może pani dołączyć. Zapraszamy.
Nazywam się Urszula Szopińska i należę do Koła Gospodyń Wiejskich w Lipinkach Szlacheckich. My, spotykając się w naszym kole, to dajemy sobie wsparcie nie tylko fizyczne, ale również psychiczne. Do nas się przychodzi jak do psychologa.
To, co jest powiedziane u nas w kole, nie wychodzi poza obręb tego koła. My wspólnie się wspieramy. Jeżeli jednej się dzieje krzywda, czy jedna potrzebuje, druga pomocy, druga zawsze chętnie pomoże. I myślę, że ta współpraca i ta więź między tymi paniami to jest takie dobro, które cechuje nas kobiety.
Nazywam się Hanka Koszewska, jestem przewodniczącą KGW Janowo. Odnośnie pytania, czy można się nauczyć rękodzieła. Myślę, że każdy może się nauczyć szydełkować, wyszywać, wyszywać krzyżykowo. Można się nauczyć najróżniejszych rzeczy, takich rękodzielniczych. Nasze rękodzieło sprzedajemy na jarmarkach, na przykład na jarmarku w Owidzu, takie są dwa wielkie jarmarki. Jest jarmark świąteczny bożonarodzeniowy i jest jarmark świąteczny wielkanocny. Na tych jarmarkach właśnie sprzedajemy nasze rękodzieła.
Nazywam się Wiesława Kobierzyńska, należę do Koła Gospodyń Wiejskich w Suminie, a właściwie nasza nazwa brzmi Kółko Rolnicze KGW w Suminie. Jako że u nas od dziesiątek lat byli i panowie. W tej chwili nasze koło liczy 36 osób, z tego 11 panów. Nasze koło to nie tylko właśnie kuchnia, rękodzieło, również spotkania z seniorami. Przez 2 lata uczestniczyliśmy w programie Fundacji Biedronki Danie Wspólnych Chwil. Teraz będziemy startować trzeci raz. Polega to na urządzaniu spotkań z seniorami, 6-7 spotkań w ciągu roku, na które przychodzi 30 seniorów. Robimy poczęstunek, Fundacja Biedronki daje na to pieniądze, musimy wymyślać potrawy, zaprosić gości, wtedy ich mile przywitać, oczywiście robić sprawozdania z tego.
Nazywam się Genowefa Komorowska, jestem przewodniczącą Koła Gospodyń w Suminie. W kole jestem już 30 lat, w tym 10 jako przewodnicząca. Chciałam powiedzieć o golcach, które są jako na krajowej liście produktów tradycyjnych i nie tylko regionalnych. Jest to produkt typowo ziemniaczany, jako otoczka. W środku jest farsz mięsny, mielone z przyprawami oczywiście naturalnymi.
No ja mogę dopowiedzieć taką ciekawostkę może, może i nie. Jestem w sumie w kole od 30 lat. Przeżyłam 4 przewodniczące, <laughs> mogę powiedzieć. Od 97 roku jestem w zarządzie. W nieustającym ciągu. Od 20 lat zajmuję się świetlicą wiejską, gdzie właśnie to serce i kultura całej wsi właściwie bije.
Na terenie gminy Starogard Gdański działa 18 kół gospodyń wiejskich. Nie wszystkie dzisiaj mogły tutaj z nami być. Bardzo serdecznie zapraszam wszystkie osoby chętne, które by chciały wstąpić do naszych kół w różnych miejscowościach, we wszystkich naszych miejscowościach, żeby spróbowały. I też bardzo z tego miejsca chciałabym podziękować strażakom. Tam, gdzie są ochotnicze straże pożarne, tam wspierają oni bardzo, wspierają bardzo koła gospodyń wiejskich i za to im serdecznie dziękujemy.
Bardzo się cieszę, że mogłam dzisiaj porozmawiać z niektórymi członkiniami kół gospodyń wiejskich z terenu gminy Starogard Gdański. Jeżeli ktoś z Państwa wciąż się waha, nie wie, czy wstąpić w szeregi KGW, serdecznie zachęcam. Żegna się z Państwem Sylwia Leszka. Do zobaczenia.